Polkadot jest martwa. Cena idzie na dno, a o projekcie nikt nie mówi i nic się wokół niego nie tworzy. Dobiegają mnie opinie, że niektórzy z Was właśnie w taki negatywny sposób postrzegają Polkę, która miała już swoje 5 minut na poprzedniej hossie, no i powoli, co by nie było, ustępuje miejsca nowym projektom, które mają na papierze lepszą technologię i jest wokół nich więcej szumu. I być może są tutaj osoby, które trzymają tokeny DOT jeszcze z poprzedniej hossy, albo kupowały je teraz, ostatnio w trakcie bessy i nie wiedzą, co mają począć. Dlatego w tym materiale przedstawię Wam właśnie trochę informacji o Polce, przeanalizujemy, czy warto ją dalej skupować, czego się spodziewać i jak ten projekt sobie radzi. A nowym osobom krótko opiszę historię powstania tej kryptowaluty, czym jest oraz jakie problemy starają się rozwiązać. Więc osoby z dłuższym stażem na rynku oczywiście też znajdą w tym materiale coś dla siebie. Szczególnie, że poda informacje, co działo się za kulisami na przestrzeni ostatnich miesięcy i sprawdzimy, czy projekt w ogóle się rozwijał, jakie postępy poczynił i czy faktycznie ten diabeł jest tak straszny, jak go malują. Więc koniecznie obejrzyjcie ten film do końca, ponieważ w moich analizach zawsze agreguję tylko najważniejsze informacje, które mają bezpośredni wpływ na potencjał danego projektu i po prostu jego cenę. Więc sprawdźmy, czy Polka to jest dobry wybór do portfolio na hossę, czy powinniśmy jednak o niej zapomnieć. Więc na dobry początek kilka słów o podstawach, tak? No wiem, że fundamenty nie zawsze są brane pod uwagę przez inwestorów, ale gdy mówimy o projekcie, który jest już w branży od kilku dobrych lat i jego kapitalizacja wynosi ponad 9 miliardów dolarów, to musicie wiedzieć, że projekt nie urośnie tylko i wyłącznie pod wpływem hype'u. Large capy muszą udowodnić swoją wartość, aby zwiększyć swoją wycenę kilkukrotnie. Więc Polka to jest Layer Zero, tak? Czyli warstwa zerowa i taka technologia umożliwia współpracę różnych blockchainów ze sobą. I można to sobie wyobrazić jako taki system, który umożliwia różnym sieciom komunikowanie się i współpracowanie na zasadach podobnych do różnych linii kolejowych, które łączą się na jednej stacji. Dzięki temu różne łańcuchy, które zazwyczaj działają oddzielnie, mogą wymieniać informacje i wartości bezpośrednio, bez potrzeby pośredników. I ta interoperacyjność to jedno z największych wyzwań, jakie stoją przed dynamicznie rozwijającą się technologią blockchainu. Można to porównać właśnie do takich, no powiedzmy, linii kolejowych albo do odizolowanych od siebie drobnych wysp rozsianych na wielkim oceanie. A każda z nich jest unikatowa, z własnymi atrybutami, ale niestety nie mogąca się komunikować z inną wyspą, aby móc wymieniać informacje i ze sobą współpracować. I tutaj Polkadot wkracza, żeby właśnie pomóc. I ten projekt jest też tematem przewodnim dzisiejszego filmu, bo składa się z blockchainu zwanego Relay Chainem. I on odpowiada za bezpieczeństwo i komunikację między mniejszymi blockchainami nazywanymi parachainami. I są one niezależnymi łańcuchami, które mogą mieć własne zasady i specjalizacje, na przykład mogą być zoptymalizowane, żeby przetwarzać transakcje finansowe lub przechowywać dane. I kluczową cechą Polki jest możliwość skalowania, czyli właśnie przetwarzania dużej liczby transakcji, a system jest zaprojektowany tak, aby można było łatwo dodawać nowe parachainy, co pozwala na rozbudowę sieci w miarę zwiększania się ilości użytkowników i transakcji.
Polka również umożliwia aktualizację bez przestojów, co oznacza, że sieć może być ulepszana bez konieczności zatrzymania całego systemu, a to pomaga po prostu w szybkiej adaptacji do nowych wymagań czy technologii. Jeżeli film Wam się podoba i ta tematyka oraz chcecie, żebym przeanalizował więcej projektów, to zostawcie kciuk w górę oraz subskrypcję na tym kanale. Będzie mi bardzo miło, bo często zapominacie. Oraz napiszcie mi w komentarzu, jaki kolejny altcoin chcielibyście, żebym przeanalizował i sprawdził, czy inwestowanie w niego wedle mnie subiektywnie ma jeszcze jakikolwiek sens. Piszcie, a wybiorę do kolejnego filmu jeden z tych projektów, który będzie miał najwięcej lajków. Więc podsumowując, żeby dłużej nie przedłużać, jest to system, który umożliwia współpracę różnych blockchainów w celu zwiększenia ich możliwości i efektywności, oferując przy tym skalowalność i łatwość w dokonywaniu ulepszeń. Więc słuchajcie, gdybyście chcieli ją kupić, to na giełdzie Bybit macie teraz $30 do odebrania na start, wystarczy wpłacić $100 i się zweryfikować oraz zrobić $500 wolumenu, czyli obrotu, kupić lub sprzedać jakieś kryptowaluty. Bardzo prosta sprawa i małe prowizje. Więc jeżeli Was na tej giełdzie jeszcze nie ma, link w opisie pod tym filmem u góry. Ja oraz cała nasza społeczność z niej korzystamy. Mamy 10% cashbacku wynegocjowane, które Wy dostajecie i ja go oddaję z prowizji, które otrzymuję od giełdy. Macie dostęp do Discorda, do VIP-a, na koszarach wtedy Wam się odkrywa taka sekcja, która normalnie jest niedostępna. Macie zagrania oraz analizy od naszych traderów, częściowo z areny tradingu. Macie kurs tradingowy Akademii Kryptowalut i szereg innych benefitów, które zobaczycie po kliknięciu w link w opisie, więc sprawdźcie sobie, zobaczcie. Jeżeli nie macie jeszcze platformy, która jest tak tania lub po prostu na której jest tyle kryptowalut, to zapraszam do sprawdzenia. No dobra, ale idziemy dalej. Polkadot została uruchomiona w roku 2020, a za jej sterami zasiada nie byle kto, bo można powiedzieć legenda kryptografii, jaką jest dr Gavin Wood. I ten pan był kluczową postacią w rozwoju Ethereum i twórcą języka programowania Solidity, który jest notabene najpopularniejszym językiem do budowania smart kontraktów. I Wood odegrał też istotną rolę w stworzeniu właśnie Polki, bo projekt rozpoczął się od przeprowadzenia kilku rund finansowania typu ICO, które były bardzo udane i przyciągnęły znaczne inwestycje, umożliwiające rozwój i wdrożenie sieci. W maju 2020 roku został uruchomiony mainnet z początkowo ograniczoną funkcjonalnością, aby stopniowo wdrażać pełne możliwości systemu, co zapewniało bezpieczeństwo i stabilność w tej właśnie sieci. I Polka na pewno skorzystała z tego, że wypuściła token na początku bullrunu, bo w listopadzie 2021 roku projekt osiągnął swoje all-time high na poziomie $54 i kapitalizację rzędu 56 miliardów dolarów. No dobra, ale co oprócz samej ceny? Co się działo w środku projektu? Więc tutaj trzeba wspomnieć, że no, są specyficzne takie aukcje, w których mogły brać udział projekty, które chcą się przyłączyć do ekosystemu Polki, aby zostać właśnie parachainami, czyli łańcuchami pobocznymi, jeżeli tak to można nazwać. I aukcje rozpoczęły się w listopadzie 2021 roku, stanowiąc istotny element architektury i strategii rozwoju tego blockchainu, a do tej pory w ponad 70 aukcjach już kilkadziesiąt parachainów zostało pomyślnie przyłączonych do sieci poprzez ten właśnie mechanizm, więc umożliwiał on integrację z głównym łańcuchem i tak to wyglądało. A każdy z tych parachainów może oferować specjalistyczne usługi od finansów po różne aplikacje, czerpiąc korzyści z zabezpieczeń i interoperacyjności zapewnianej przez Polkę.
Więc dla łańcuchów biorących udział w aukcjach główne benefity to zwiększone bezpieczeństwo dzięki oparciu o zabezpieczenia główne łańcucha przekaźnikowego, możliwość skalowania poprzez równoległe przetwarzanie transakcji oraz dostęp do szerokiej sieci użytkowników i projektów w ekosystemie. I dla samego projektu również tutaj aukcje te umożliwiają zwiększenie skalowalności sieci przez właśnie oddelegowanie części obciążenia do swoich łańcuchów pobocznych, promują też innowacje, co jest bardzo też ważne, tak, z punktu widzenia inwestorów, poprawiają na samym końcu tokenomię. I parachainy, aby przyłączyć się do sieci, są zobowiązane do wykupienia i zablokowania znacznych ilości tokenów na czas trwania umowy, co może trwać od kilku miesięcy do kilku lat. I to z kolei zmniejsza ilość tokenów dostępnych na rynku, co teoretycznie może prowadzić do wzrostu wartości DOT z powodu zmniejszonej podaży. I ponadto projektowanie i stosowanie tego systemu aukcyjnego zachęca do długoterminowego zaangażowania i inwestycji w ekosystem Polki, stabilizując tutaj i potencjalnie zwiększając popyt na te tokeny, a system ten zwiększa wartość i użyteczność tych tokenów, promując jego rolę jako kluczowego zasobu w tym krajobrazie. I generalnie te lata 2020-2021 to czasy świetności i szczytu całego ekosystemu. Nie tylko to zostało, wiecie, docenione w cenie samych tokenów, ale także widoczna była ciągła ekspansja tej całej infrastruktury i przyłączanie się nowych projektów. Bo na przykład Fundacja Web3 założona przez Gavina Wooda kontynuowała promowanie programu stymulującego ekosystem, który finansuje rozwój oprogramowania i prace badawcze związane z Polką oraz jej bliźniaczymi platformami Kusama i Substrat. W 2020 Fundacja Web3 sfinansowała 144 projekty, a rok później było ich 124. Więc ekosystem napotkał znaczący przypływ gotówki od inwestorów detalicznych i instytucji w 2021 roku, bo szacunkowo wtedy około 50 projektów zebrało łącznie ponad 670 milionów dolarów na wczesnych etapach finansowania i wiele znanych firm Venture Capital aktywnie inwestowało w projekty z ekosystemu Polki, wspierając tym samym ich rozwój. Jeżeli, słuchajcie, jeszcze nie wiecie, jak inwestować w krypto, jak to zrobić, to w prawym górnym rogu macie poradnik o giełdzie, z której ja korzystam, jak tam wpłacić złotówki czy euro, jak wypłacić kryptowaluty, jak to wszystko działa, jak je kupić, więc sobie zobaczcie, on jest też na głównej stronie mojego kanału, gdy klikniecie właśnie w nazwę, to was tam przerzuci i będziecie go mogli znaleźć. No ale jak to bywa z cyklicznością na rynkach, po hossie przychodzi bessa i token DOT wraz z innymi kryptowalutami zalicza tutaj zjazd o 93% i swój dołek uklepał dopiero niedawno, bo w październiku 2023 roku, a lata 2022 i 2023 to są momenty, którym poświęcę trochę więcej czasu, ponieważ aby móc obiektywnie ocenić wartość projektu, musimy zobaczyć, czy właśnie w tak trudnych okresach jak bessa zespół pracował jak należy i czy dalej rozwijał swój projekt, nie zważając na trudne warunki rynkowe i brak jakiegokolwiek popytu na ich tokeny. Bo przez te właśnie lata ekosystem rozwijał się poprawnie. W tym czasie na Polce i Kusamie, czyli firmie siostrzanej do Polkadot, Już istniało 90 parachainów i 580 projektów ekosystemowych, a 300 z nich to aplikacje zdecentralizowane, więc pod koniec 2023 roku właśnie tutaj zanotowano, że łańcuch przekaźnikowy, który jest jednym z 50 łańcuchów na Polce i który ma już sporo innych zadań, obsłużył prawie 7 milionów transakcji w ciągu 24 godzin, co daje stałą szybkość 80 transakcji na sekundę przez cały dzień. Więc nie tak źle, no i o wiele lepiej niż Ethereum, a mowa tu o pojedynczym łańcuchu, których jest na Polce po prostu wiele, tak? I w tym czasie fundacja działająca w ramach Polki promowała też innowacyjne i ambitne projekty, szczególnie właśnie w ramach programu grantowego Web3 Foundation i tutaj zanotowano 324 wnioski o dofinansowanie działalności w ciągu roku, z których aż 135 zostało podpisanych w 54 krajach. Organizowano też liczne konferencje, które skoncentrowane były na budowie społeczności i wymienię kilka z nich, m.in. Paris Dot we Francji i Polkadot Pulse w Indiach, nie wspominając już o licznych wydarzeniach Polki na całym świecie podczas największych spotkań branżowych, takich jak Ethereum Denver, SXSW w Austin, Korea Blockchain Week, WebX w Tokio, Token 2049 w Singapurze, czy właśnie Coindex Consensus, czy innych eventach prezentujących unikalne moce strony Polki oraz tętniącą życiem społeczność. I widać też, słuchajcie, było, że stawiają na rozwój, tak, bo dbają o odpowiednią edukację programistów oraz wyszukują nowe talenty programistyczne. Powołano m.in. Akademię Blockchainu, pionierski program to był, który miał na celu stworzenie kursu deweloperskiego godnego nauczania w światowej klasie właśnie ośrodkach akademickich i wzięło w nim udział kilkuset najlepszych programistów z wielu uczelni na świecie, m.in. z Cambridge'u, kalifornijskiego Berkeley i również Akademii z Ameryki Łacińskiej czy Europy Wschodniej. I powołano też program Substrate dla zespołów budujących z aplikacjami Polki, który kontynuował działalność nieprzerwanie, przyjmując w 2023 roku aż 124 projekty. I powstał także projekt o nazwie Bohaterowie Programowania, czyli Developer Heroes, skoncentrowany na mentoringu indywidualnych deweloperów w ekosystemie, który przyciągnął 420 kandydatów przez cały rok. I obecnie program też kontynuuje działalność z ponad 200 członkami i 60 mentorami. I Polka przez ten cały czas, jak widać, kreowała się na lidera deweloperskiego świata blockchainu. Jest ona prawdziwym łowcą talentów, jeżeli o to chodzi po prostu bezpośrednio, bo jasno przekłada się to na liczbę ludzi zaangażowanych w rozwój tego całego projektu, bo statystyki, które Wam zaraz pokażę, to top, totalny top, jeżeli chodzi o rynek krypto, bo tak naprawdę przez cały okres bessy Polka utrzymywała pozycję lidera, jeżeli chodzi o liczbę programistów poświęcających się dla zespołu i ustępuje miejsca tylko potędze Ethereum, a to na pewno duża zaleta tego ekosystemu. Więc armia deweloperów regularnie poświęcająca swój czas na budowę może świadczyć o zdrowym i dynamicznym ekosystemie, który jest dla nich atrakcyjny, a ich silna i zaangażowana społeczność może też przyciągać nowe talenty, co tworzy pozytywny cykl wzajemnego wsparcia i innowacji. I poza łowieniem talentów nawiązywali też inne współprace, bo we wrześniu 2023 Polkadot zintegrowała się ze stablecoinem USDC, a od tamtej pory firma Circle emituje swoje stablecoiny właśnie na tej sieci. Tego typu wiadomości są zawsze pozytywne, ponieważ napływ stablecoinów odblokowuje bardzo dużą płynność dla projektów i umożliwia szerszy rozwój DeFi. Też zaczęli współpracować z Beatport, czyli popularnym portalem muzycznym uwielbianym przez DJ-ów. Następnie na liście jest Energy Web i ten podmiot ogłosił zamiar przejścia z ich obecnego łańcucha na technologię Polki, a dla tych, którzy nie wiedzą, Energy Web to największy na świecie ekosystem firm wykorzystujących otwarte, zdecentralizowane technologie. Są również gospodarzem projektów blockchainowych wielu dużych przedsiębiorstw sektora energetycznego, a Polka ogłosiła się też na gaming dzięki Mythical Games, które ogłosiło swoje plany przeniesienia milionów aktywów w grze na ich parachain jako NFT, pomagając ukazać Polkadot jako skalowalną, interoperacyjną sieć blockchainów. A innych partners było jeszcze trochę mniej lub bardziej ważnych i chciałem pokazać teraz skalę i zaangażowanie zespołu w budowanie relacji pomimo niesprzyjających warunków rynkowych. Więc jeżeli chodzi o moment obecny, to warunki poprawiają się w tym 2024 roku. Obecnie Polkadot zachowuje swoje wysokie, no bo 17. miejsce w rankingu największych kryptowalut na świecie. Ma kapitalizację ponad 9 miliardów dolarów, przy tym nie zwalnia tempa i już snuje ambitne plany na przyszłość. Szczególnie, że podczas ostatniej konferencji Polki w Kopenhadze założyciel i można powiedzieć mózg projektu Gavin Wood wygłosił przemowę na temat jej przyszłości, którą nazwano Polkadot 2.0. I ta nowa wizja ma na celu zbliżenie projektu do jednej z pierwotnych idei stojących za Ethereum, czyli komputera świata, w cudzysłowie mówiąc, mającego na celu zapewnienie szerokiego spektrum mocy obliczeniowej w formacie, który pozostaje solidny i godny zaufania. A dzięki temu Polkadot 2.0 wkracza na nową ścieżkę, która ma oferować zróżnicowany krajobraz obliczeniowy, obejmujący wszystko od łańcuchów tymczasowych po łańcuchy o dużej pojemności, jednocześnie wykorzystując nieodłączne mocne strony pierwowzoru. No i w tej koncepcji jest sporo zawiłości informatyczno-matematycznych czy ekonomicznych, o których nie będę Wam dzisiaj wyjaśniał, bo nie o to tutaj chodzi i tak starałem się, żeby ten materiał pomimo zawiłości tego projektu był na ile to się da skondensowany i w miarę łatwy do przyswojenia, chociaż na pewno w pełni się to nie udało. Jest tylko jeden problem, tak, bo nowa wizja jest wciąż w fazie pomysłu, a jeżeli mamy budować pozytywną narrację na rok 2024 wokół tej aktualizacji, to sentyment mógłby nam się dość szybko wyczerpać, ponieważ wcale nie powiedziane, by wersja 2.0 miała wyjść jeszcze w tym roku. No, jako duża aktualizacja, która ma na celu radykalną zmianę architektury, prawdopodobnie to zajmie lata, zanim zostanie w pełni wdrożona. Jednak kilka elementów tej wizji zostanie prawdopodobnie zrealizowanych nieco szybciej, a obecnie trwają nad nimi prace, choć nie ma jeszcze lepszego określonego harmonogramu. W 2024 roku mieliśmy też okazję ujrzeć kilka innych pozytywnych informacji. Media informowały nas o tym, że aktywność wewnątrz sieci ma się dobrze, a ostatnio Polkadot osiągnęła nowy rekord wszechczasów pod względem dziennych aktywnych adresów. Do końca marca Polka zgromadziła już ponad 600 tysięcy tych adresów, a ponad 41%, czyli 248 tysięcy, przypisuje się platformie Moonbeam, podczas gdy 191 tysięcy z nich zostało utworzonych bezpośrednio na Polce. A liczba unikalnych kont no rośnie, przekraczając 5,59 miliona kont na koniec marca w porównaniu do 5,53 miliona na koniec lutego. Mogą też się oni pochwalić liczbą ponad 10 milionów transakcji miesięcznie przetwarzanych wewnątrz i pomiędzy ich łańcuchami, a ta liczba notuje powolny i stabilny wzrost z miesiąca na miesiąc. Więc poza oczekiwaną aktualizacją Polkadot 2.0 zespół pracuje też nad Snowbridge, aby podkreślić swoją rolę lidera interoperacyjności. Już teraz mogą pochwalić się kilkoma mostami łączącymi ich z największymi sieciami, a kolejną cegiełką pod swoje fundamenty ma być tutaj debiut super szybkiego i bezpiecznego mostu pomiędzy Ethereum a Polką o nazwie Most Śnieżny, tak, na polski. Więc te Snowbridge ma debiut planowany gdzieś w okolicach drugiego kwartału tego roku. I teraz szybki obrót o 180 stopni, słuchajcie tego. DOT jest martwe. I to dosłownie, bo tak społeczność nazwała swojego ostatniego popularnego memecoina stworzonego właśnie na tej sieci, aby prześmiewczo uchwycić krytykę, jaka spotyka ten ekosystem ze strony sceptyków. I być może i ty posiadasz te tokeny symbolizujące martwego ptaka, bo aby uhonorować lojalnych posiadaczy tokenów DOT, każdy z nich otrzymał airdrop DEAD. Nic nie trzeba claimować tutaj, bo tokeny automatycznie zostały rzucone na wasz adres. Zanim przejdziemy dalej, to słuchajcie, jeżeli jesteście zainteresowani większą liczbą informacji o rynku krypto, to sprawdźcie playlisty w opisie. Stworzyłem 3 takie playlisty szkoleniowe, jak poprawnie tradować, jak zacząć z rynkiem krypto oraz takie szkolenie, gdzie bezpłatnie przeprowadzam Was przez cały rynek krypto i pokazuję krok po kroku, jak to działa, czego się spodziewać i jak tutaj zarabiać. Więc zobaczcie sobie, zapiszcie je w zakładkach i lecimy dalej. No więc generalnie na każdy jeden token DOT holderzy otrzymali 36 tokenów z ptakiem. Snapshot odbył się w marcu, a tydzień później darmowe tokeny zrzucono na portfele posiadaczy. Nawet jeżeli posiadałeś tokeny Polkadot na swoim ledgerze, a nie widzisz tam swojego memecoina, to zapewne dalej jesteś ich szczęśliwym posiadaczem, bo wystarczy, że zainstalujesz sobie portfel obsługujący sieć Polki, zaimportujesz swoje frazy seed i ujrzysz swoje nowe tokeny DEAD. A obecnie kapitalizacja rynkowa tego memecoina wynosi 45 milionów dolarów i tym samym popularne określenie DOT is dead, czyli Polkadot jest martwa, nabiera nowego wymiaru, a sympatycy tej sieci korzystają z tej frazy bardziej niż nigdy wcześniej. No więc tak to się prezentuje. Jest to taki airdrop trochę spontaniczny właśnie od tego projektu, który powstał na bazie, powiedzmy, żartu. Więc też przypominam, że jeżeli chcecie odebrać darmową pozycję na dźwigni $200 w pozycji, a nie macie jeszcze konta na giełdzie Bybit, to sobie odbierzcie, link jest w opisie pod tym filmem. Działa to w taki sposób, że jak zyskacie na longu lub shorcie, sami wybieracie na którejś z tych sześciu kryptowalut, które widzicie, to wypłacacie sobie cały zysk, nawet jak to będzie, nie wiem, $70 czy ileś, macie wtedy to dla siebie, możecie za to kupić cokolwiek chcecie, a jeżeli stracicie na tej pierwszej pozycji, to nic nie tracicie, giełda pokrywa wasze straty. No i odbieracie ten kupon w zakładce Rewards Hub i za niego rozgrywacie, żeby go otrzymać. Wystarczy się zarejestrować z jednego lub drugiego linku, który jest w opisie, pokazany właśnie teraz, i wpłacić $100 oraz się zweryfikować. Te środki możecie potem wypłacić lub, słuchajcie, przeznaczyć na zakupy czegoś innego, nie angażujecie w to zagranie, więc jest to fajna opcja dla osób, które już tradują na dźwigni, które wiedzą, jak to działa lub które chcą spróbować. Jeżeli, słuchajcie, też nie wiecie konkretnie, jak tutaj to wszystko rozgrywać lub czego się spodziewać, to w prawym górnym rogu przypinam Wam poradnik o graniu na dźwigni na giełdzie Bybit, jakie parametry ustawić, jak to działa i co najważniejsze, jakich zasad się trzymać, żeby nie stracić kapitału i nie narobić głupstw, bo na dźwigni o to najłatwiej. Więc zobaczcie sobie i ten link, i ten właśnie poradnik, dużo Wam to pomoże. Więc generalnie podsumowując, jak sami widzicie, Polka no to jest ambitny projekt kierowany przez utalentowanych ludzi, którzy starają się rozwiązać bardzo ważne problemy w świecie blockchainu i pomimo znacznego zjazdu w okresie bessy, team nie przestawał się rozwijać i stał się jednym z najliczniejszych i najbardziej pracowitych grup w całej branży. A próbując swój własny research i tworząc dla Was materiał o Polce, próbowałem rozwiązać zagadkę, dlaczego sam token nie doznał jakiegoś większego wzrostu, mając na uwadze właśnie wszystkie pozytywne aspekty wymienione przeze mnie w tym filmie. I zastanawiałem się też, skąd u części mojej społeczności panuje zwątpienie i negatywne opinie na temat tej platformy i pytania o to, czy projekt jeszcze żyje. I szczerze mówiąc, nie wiem, skąd te pytania, może dlatego, że po prostu projekt jakoś nie rośnie lub ma tak dużą kapitalizację, która się nie zmienia. Być może te zwątpienia wynikają z tego, że Polkadot wypada blado na tle swojej konkurencji, bo problem braku komunikacji między blockchainami jest znany od początków ich istnienia, a od tego czasu powstało już trochę tych projektów, które również pracują nad takim rozwiązaniem. Mamy tu m.in. sieć Cosmos, gdzie ich token Atom był bohaterem jednego z moich cyklicznych filmów z altcoinami na dany miesiąc. Zachęcam do obejrzenia, jest w prawym górnym rogu, żeby dowiedzieć się, jak funkcjonuje ten ekosystem i natywny token. Kupiliśmy go przed korektą, stety niestety, ja dalej go trzymam, nic tutaj się nie zmienia. Jest to konkurencyjny blockchain o nieco mniejszej kapitalizacji rynkowej i niemal identyczny narracji co Polka. Jeżeli chodzi o interoperacyjność, no to tutaj pracują nad nią też właśnie chłopaki z Chainlinka, chociaż nie w taki sam sposób. Mam na myśli ich protokół CCIP, który umożliwia komunikację świata poza łańcuchem z blockchainem. I tutaj wydaje się jasne, że narracja wokół Chainlinka jest o wiele bardziej pozytywna, a jego popularność jednak większa jest niż omawianego w tym materiale rywala. Zresztą widać to też po tym, jak zachowywała się cena Linka w tym cyklu, bo inwestorzy generalnie darzą go tutaj dużym zaufaniem. Mamy też przecież Avalanche, czyli platformę, która oferuje wysoką przepustowość i niskie opóźnienia, a Avalanche pozwala również na tworzenie własnych blockchainów.
które mogą ze sobą współpracować, oferując alternatywę dla modelów parachainów Polki. Jest również samo Ethereum ze swoją narracją globalnego superkomputera wraz ze swoimi skalowalnymi warstwami, na których można budować zdecentralizowane aplikacje. A kolejnymi konkurentami są takie projekty jak chociażby ICP lub Quant i każdy z nich podejmuje unikalne podejście do projektu interoperacyjności, stosując różne technologie i protokoły i po prostu umożliwiając współpracę między różnorodnymi blockchainami, więc nie wydaje mi się, aby Polka miała technologicznie od nich odstawać, a jednak mam wrażenie, że jest po prostu mniej uznana niż konkurenci, pomimo właśnie kapitalizacji, która też o czymś świadczy. Więc jeżeli nie konkurencja jest tu problemem, to może chodzi o inflacyjną tokenomię. No po pierwsze w kodzie tokenu nie ma zapisanego max supply, co oznacza, że tokeny mintują się stale, a inflacja roczna jest na poziomie około 10%. No i słusznie to tutaj rodzi podobieństwo do innej waluty z podobnymi cechami, bo inflacyjność z nielimitowaną możliwością do druku, no to tutaj brzmi jak amerykański dolar bądź polska złotówka, tak? Chociaż twórcy kontrują te porównania z czapy, twierdząc, że ten mechanizm jest starannie zaprojektowany i apelują, by zrozumieć, że głównym celem inflacji tokena DOT jest zachęcanie uczestników sieci poprzez system Nominated Proof of Stake oraz rozwijanie sieci poprzez finansowanie ich skarbca. Istnieje też koszt alternatywny związany z pozostawieniem tokenów DOT bezczynnych w obecnym modelu inflacji, ponieważ ulegają z czasem rozcieńczeniu. I ekonomia oraz teoria gier sugerują, że ustalenie idealnej stopy inflacji jest kluczowe dla motywowania uczestników sieci oraz dla jej rozwoju, a każde odstępstwo od tego może mieć negatywne skutki. I obniżenie stopy inflacji mogłoby ograniczyć wzrost, podczas gdy zwiększenie stopy inflacji mogłoby zakłócić model motywacyjny dla posiadaczy tokena. Twórcy tutaj też, słuchajcie, wyjaśniają, że stopa inflacji nie jest wartością stałą na zawsze, a inflacja może być aktualizowana w przyszłości poprzez zarządzanie on-chain na podstawie dogłębnych badań tokenomii. Więc jeżeli tokenomia nie jest taka zła, to może projektowi brakuje zaplecza społecznego lub aktywności w social media i hype'u. No ale tutaj Polkadot też nie wypada najgorzej na tle innych sieci, a w zasadzie jej kanały komunikacji ze społecznością rozwijają się dobrze, no i wielowymiarowo wręcz. Wspomniałem już o licznych, regularnych eventach organizowanych na całym świecie. Mamy też działające kanały YouTube, Reddit, mamy oczywiście oficjalnego Discorda czy Twittera, a pod względem obserwujących ustępują swojemu rywalowi Ethereum, oczywiście, który ma ponad 3 miliony followersów, ale pokaźna liczba 1,4 miliona obserwujących czyni Polkę jednym z większych krypto community na świecie. Porównując ją z innymi podobnymi chainami, wypada dobrze, no bo taki Cosmos ma 560 tysięcy, Chainlink 1,1 miliona, Avalanche ma tam milion, a ICP ma 670 tysięcy. Więc te statystyki świadczą o tym, że Polkadot wcale nie ma się czego wstydzić i wcale nie odstaje od tego, co zdążyły zbudować inne zespoły przez te parę ostatnich lat swojego istnienia. Jeżeli, słuchajcie, chcecie wiedzieć, co ja kupuję, co robię, kiedy sprzedaję swoje kryptowaluty, co mam na oku, jakie gdzieś tam wydarzenia są w najbliższym czasie, które warto rozgrywać, to mam taką grupę na Telegramie, jest ona bezpłatna, w opisie jest do niej link. Dołączcie sobie, bo tam każdego dnia informuję Was o tym, co w trawie piszczy na rynku krypto, co warto robić i co może nam się opłacić. Jeżeli potrzebujecie takiego troszkę prowadzenia za rękę z mojej strony, to tam jak najbardziej jest to do znalezienia. Grupa zawsze będzie bezpłatna, więc się nie martwcie.
Zapraszam do sprawdzenia. No ale dobra, może najzwyczajniej na świecie DOT jest nudnym projektem, który nie ma światu zbyt wiele do zaoferowania poza swoim akademickim podejściem do tematu, programistami bez poczucia humoru, brakiem memecoinów i brakiem kontrowersji wokół projektu. Może narracja interoperacyjności nie jest w 2024 roku tym, czym była w cyklu poprzednim, gdzie projekty takie jak Cosmos, Avalanche czy Polka przeżywały swoje 5 minut blasku, a czasy ich świetności minęły. No być może. No ale nie od dziś wiadomo, że rynkiem rządzą emocje i narracje, tak? A jeżeli ich nie ma wokół projektów, no to te mają pod górkę. A co jeżeli krytycy się po prostu mylą i Polkadot nie powiedziała ostatniego słowa w tej hossie i eksplozja ceny to tylko kwestia czasu dla tego projektu i powrotu do swojego all-time high, które byłoby gdzieś tam razy 5 od teraz, a inwestorzy mogą się przekonać o tym być może już za kilkanaście miesięcy, kiedy prawdopodobnie nadejdzie szczyt tej hossy, co nie daje wam pełnej odpowiedzi na to pytanie, bo samej nie znam, ale starałem się przekazać wam w jak najbardziej obiektywny sposób, co się po prostu dzieje wokół tego projektu, abyście mogli sami ocenić, czy Polkadot jest martwa, czy jeszcze daleko jej do rozkładającego się trupa. No bo Polka, szczególnie te 2.0, jest najbardziej oczekiwaną aktualizacją poprzez inwestorów, jednak póki co jest to tylko pomysł, który wzbudził spore zainteresowanie, więc pożyjemy, zobaczymy, tak, czy Gavin Wood i spółka dowiozą swoje obietnice i te powiedzenie, że dobra technologia się zawsze obroni, czy będzie miało tutaj po prostu rację bytu. No bo Chainlink ma sprawdzone produkty, które są użytkowane na porządku dziennym, a jeżeli Polkadot chce osiągnąć sukces, no to musi dowieść swoje obietnice związane ze swoją, co by nie było, grubą aktualizacją oprogramowania. Więc tym akcentem kończymy ten odcinek. Dajcie kciuk w górę i subskrypcję, jeżeli Wam się po prostu podobało i doceniacie ten materiał. Pamiętajcie, żeby napisać w komentarzu, czy taka forma dosyć otwarta opisu altcoinów Wam się podoba i tych właśnie projektów w branży krypto i jaki chcielibyście, żebym przeanalizował kolejny i żeby powiedzieć Wam, co tam akurat w trawie piszczy i co słychać. No i dajcie znać w komentarzu, czy Wy myślicie, że Polkadot ma szansę przebić swoje all-time high właśnie na hossie. Jestem bardzo ciekawy. Dzięki za wysłuchanie, do usłyszenia. Cześć.